Hejka kochani, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmie zabieram Was do Mediolanu. Jeszcze jestem co prawda w Warszawie. Dopiero byłam na uczelni, żeby odebrać legitymację szkolną, bo nie zrobiłam tego wcześniej, a uznałam, że przyda mi się na wyjeździe, bo jak będę chciała mieć jakieś zniżki do muzeum albo na komunikację miejską, to legitymacja może być przydatna, więc właśnie ją odebrałam i się udało i się mega cieszę, bo stresowałam się, że się nie uda, a się udało. Dzisiaj o 15 mamy samolot, ja właśnie jadę po moją mamę, po moją teściową, bo z nimi lecę właśnie do Mediolanu i mam nadzieję, że spodoba Wam się ten film. Lecimy! Jak Ci się podoba pokój?
Super!
Podoba Ci się?
Wspaniały jest.
No, wspaniały jest. Jesteśmy już w hotelu, jest wieczór. Jesteśmy właśnie z mamą. Zuzia się właśnie myje. I jesteśmy po całym dniu podróży do Mediolanu. Wylądowałyśmy w Bergamo. W Bergamo miałyśmy straszną pogodę, bo złapał nas deszcz. Jeszcze na Modlinie, jak wylatywałyśmy z Warszawy, to miałyśmy taką przygodę, że na bramkach mama wyłożyła telefon do skrzynki i co się stało? Zabrali ci skrzynkę?
Tak, i pan przesuwał skrzynkę, nałożył na to drugą skrzynkę i uznał, że ta skrzynka, która jest pod spodem, jest już pusta, a tam był mój telefon, ładowarka i mój zegarek.
Na szczęście zorientowałam się od razu i poprosiłam pana, żeby poszukał tego mojego pudełka. Na co pan powiedział, że oczywiście to jest nieporozumienie, bo oni zabierają tylko pudełka, które są puste. Natomiast ja poprosiłam ponownie, bo sprawdziłam, że mojego telefonu nie ma. I Martynka zadzwoniła i pani podeszła do całej sterty tych innych pudełek i w jednym z tych pudełek, które były ustawione w stercie, dzwonił mój telefon.
Innych pudełek i tam dzwoni telefon. No.
Taka była przygoda
W lotnisku.
na tym lotnisku, na tym...
I pan ci jeszcze powiedział, że nie, bo to pani nie wyjęła z pudełka.
Tak, tak, pan obarczył mnie winą, a tak naprawdę ja się pakowałam, a pan to po prostu zabrał.
No. Tak. No. Taka była przygoda na lotnisku. No i potem w Bergamo nas przywitał deszcz. Pojechałyśmy autobusem z Bergamo do Mediolanu. Przez godzinkę byłyśmy w autobusie. No i jak przyleciałyśmy do Mediolanu, to już była ładna pogoda, nie padał deszcz, było słoneczko. I poszłyśmy zjeść kolację pyszną.
Tak, pyszna kolacja była.
Pyszna kolacja. I mamy bardzo ładny apartament, który ma tak dziwny system otwierania drzwi, że po prostu wystarczy, że klikniemy w telefonie otwórz drzwi i otwierają nam się drzwi zarówno do apartamentu, jak i do bramy do budynku. To jest niesamowite. Ja pierwszy raz jestem w takim apartamencie, który ma taki dziwny system, ale ciekawe. <laughs> Zobaczymy, czy w razie czego, jak nam się nie rozładuje telefon, to czy wtedy nie będzie jakichś problemów.
Z jednej strony ciekawe, ale z drugiej strony też trochę niebezpieczne, bo jak się rozładuje telefon, to nie jesteśmy w stanie wejść do swojego mieszkania.
Trochę niebezpieczne. No. No. Teoretycznie jest jeszcze taki mały panel na kod, że można wpisać kod i wtedy wejść, ale wtedy trzeba pamiętać ten kod. No ale ty już to zapamiętałaś.
Ja zapamiętałam.
<laughs> Ja mamie raz przeczytałam, jaki jest kod i mama już zna na pamięć cały nasz kod, który jest chyba sześciocyfrowy.
Udało mi się. Tak.
No.
Tak jest.
<laughs> Także taki miałyśmy dzisiaj dzień i słyszymy się z Wami jutro. Pa!
Pa!
Pyszne? To dobrze.
Doszłam do tych.
Mamy kolejny dzień. Dzisiaj byłyśmy już na śniadanku, kupiłyśmy sobie takie bułki z mozzarellą, z pomidorem, ze szpinakiem i z ricottą, były przepyszne. Takie w łapę <laughs> za dosłownie tam 2 euro i były przepyszne. Potem sobie wzięłyśmy soczek świeżo wyciskany z takiego food trucka na mieście. I przy tym food trucku mieliśmy taką śmieszną sytuację, że pani nam jeden sok zrobiła w takim wielorazowym kubku, który kosztował osobno 5 euro. No i niestety musiałyśmy za to zapłacić. Jak się zorientowałyśmy, że w jeden nam nalała do wielorazowego, to potem już zmieniłyśmy i miałyśmy w plastikowych kubkach. Ale no taka śmieszna sytuacja. I mamy teraz jeden taki kubeczek wielorazowy, z którym musimy teraz cały dzień chodzić. On jest taki plastikowo-gumowy. No i niestety tak się to skończyło, no ale wypiłyśmy pyszny soczek, także też bardzo fajnie. I potem byłyśmy na kawie w Armani Cafe i tam była pyszna kawka. Także taki miałyśmy dzisiaj poranek i właśnie idziemy zwiedzać La Scalę. Także nie wiem, czy tam w środku można nagrywać, więc za dużo pewnie Wam nie pokażę, ale mega się cieszę i będziemy zwiedzać. Byłyśmy w La Scali, było przepięknie. Udało nam się jeszcze w ogóle obejrzeć próbę baletową na takiej loży odgrodzonej. Było przepięknie. Tak jak ja nie jestem fanką baletu, tak chyba polubiłam balet, bo było tak pięknie. No i sama opera w sobie też była przepiękna, robiła ogromne wrażenie. I byłyśmy też w muzeum, było naprawdę cudownie. Mamy dzisiaj pecha. Byłyśmy najpierw zobaczyć ostatnią wieczerzę. Okazało się, że bilety są wyprzedane aż do połowy czerwca. Potem przyszłyśmy tutaj właśnie do zamku Sforzów i się okazało, że też już jest zamknięte, ale jutro od 10 podobno jest otwarte, więc przyjdziemy jutro. No i teraz jeszcze możliwe, że pójdziemy na przykład na dach katedry, jeśli nie będzie <laughs> zamknięte, a jak będzie zamknięte, no to też
Ale nawet jak te rzeczy były zamknięte, to i tak jesteśmy we wspaniałym humorze.
tak. Zjadłyśmy pyszny obiad, świeci słońce, jest piękna pogoda, także jest super.
I cieszymy się własną obecnością.
Byłyśmy pod katedrą. Okazało się, że do 18 sprzedają bilety do katedry, a była za 5 18 i już nam nie chcieli sprzedać, więc moje mamy poszły tutaj do Muzeum Leonardo da Vinci od razu na wyjściu z Galerii Vittorio Emanuele. Ja już byłam w tym muzeum, jak ostatnio byłam w Mediolanie 2 lata temu, więc one poszły we dwie, a ja sobie teraz pospaceruję po mieście, pochilluję i zrobię sobie fajny wieczór. Ale dzisiaj naprawdę <laughs> mamy pecha, jeśli chodzi o te wszystkie atrakcje, bo wszystko nam po prostu zamykają przed nosem. No ale tak to jest, jak się nie zaplanuje wcześniej, tylko tak na dziko chodzi. Aczkolwiek to też ma taki swój urok, że nie wiesz, co cię spotka i to jest takie spontaniczne, więc to też fajnie. Mamy kolejny dzień. Dzisiejszy dzień zaczęłyśmy, tak jak wczoraj, od bułki w Luini. To jest tak pyszne. To jest taka bułeczka z mozzarellą i z pomidorem na ciepło, która kosztuje dosłownie 2 euro. Jest przepyszna, to jest świetna opcja właśnie na śniadanie. I wzięłyśmy sobie takie bułeczki i idziemy właśnie do Pałacu Sforzów. I dzisiaj, mam nadzieję, uda nam się go zwiedzić.
Byłyśmy w Zamku Sforzów, było super. Było dużo różnych wystaw, na które poszłyśmy. Była archeologiczna, była z drewnianymi meblami, z obrazami, z rzeźbami, po prostu mnóstwo. Spędziłyśmy tam chyba ze 2 godziny i później sobie przysiadłyśmy tutaj na kawce. Co prawda to już było jakiś czas temu i potem z tą kawką poszłyśmy do parku, tak jak mogliście zobaczyć, i tam sobie chwilę poleżałyśmy na trawie. Wypiłyśmy kawkę i poszłyśmy do Chinatown. I w Chinatown zjadłyśmy przepyszny obiad. Zamówiłyśmy sobie wonton, pierożki dim sum z krewetkami i do tego jeszcze spring rollsy i wszystko było tak pyszne. Wonton to był chyba jeden z lepszych wontonów, jakie ja w ogóle kiedykolwiek w życiu jadłam. Były tak pyszne pierożki z krewetkami, takie delikatne ciasto, pyszny bulion. Było fantastyczne. No i kosztowało 34 euro za 3 wontony, spring rollsy i pierożki, więc naprawdę niedużo, a było naprawdę fantastyczne. No i z Chinatown wróciłyśmy właśnie tutaj, przez zamek przechodzimy i będziemy szły do katedry, bo na 16:30 mamy kupione bilety na wejście na dach. Mamy jeszcze 15 minut do wejścia na katedrę, więc akurat zatrzymałyśmy się na szybką kawkę i będziemy wchodzić na górę.
Byłyśmy w dzielnicy Navigli na kolacji nad wodą, nad rzeką. Zjadłyśmy pyszne jedzenie, chyba do tej pory najlepsze, jakie spotkałyśmy włoskie. Naprawdę przepyszne. Zostawię Wam tu nazwę restauracji, żebyście mogli sobie znaleźć. Naprawdę przepyszne jedzenie. I po kolacji teraz wracamy do apartamentu, jeszcze sobie obejrzymy film i to będzie koniec dzisiejszego dnia. A jutro też pewnie chciałabym więcej Wam opowiedzieć odnośnie tego, jak wyglądało nasze wejście na Duomo, na taras. Znaczy nie miałyśmy żadnych przygód ani nic takiego, ale chodzi o sam fakt trochę takich moich odczuć, więc to opowiem Wam jutro. Jeszcze teraz się zorientowałam, że tak naprawdę nie powiedziałam Wam, co ja w ogóle dzisiaj robiłam, bo wszystko dzisiaj było w takim biegu na szybcika, żeby zdążyć, bo w Mediolanie dzisiaj jeszcze byłyśmy w Muzeum Designu razem z moją mamą i z moją teściową. I to wszystko było takie w pędzie, dlatego że ja miałam bilet na 15:15 na pociąg. A rano jeszcze chciałyśmy właśnie zwiedzić to muzeum, więc na szybko wzięłyśmy śniadanie na ulicy, jakąś bułkę po prostu z pomidorami i z mozzarellą. Niestety to miejsce, w którym zawsze jadłyśmy śniadania, było dzisiaj zamknięte, więc wzięłyśmy gdzieś po prostu w jakimś food trucku na ulicy. I poszłyśmy właśnie do tego Muzeum Designu, czyli do Triennale, jeśli dobrze pamiętam, tak się to nazywa. I tam były tak piękne rzeczy w środku, naprawdę przepiękne meble, przepiękne designerskie akcesoria do domu, śliczne po prostu rzeźby i takie rzeczy, które tak napawały taką estetyczną Takim estetycznym błogostanem, że się tam czujesz, że jest tak pięknie. Ja w ogóle uwielbiam przebywać w miejscach, które są piękne i takie estetycznie zgodne z tym, co mi się podoba, więc naprawdę czułam się tam świetnie i te eksponaty, które tam były, są przepiękne i pokazywałam Wam to zresztą też na przebitkach. I później po tym muzeum poszłyśmy, gdzie my poszłyśmy? Pojechałyśmy od razu na dworzec centralny i tam na dworcu przed moim pociągiem jeszcze wypiłyśmy kawkę i ja już stamtąd tak naprawdę pojechałam do Rzymu. I teraz właśnie jestem w Rzymie, jestem na kolacji i moją podróż do Rzymu i mój hotel, który dzisiaj już odwiedziłam, możecie zobaczyć w filmie właśnie z Rzymu, także tam Was odsyłam. A jeśli chodzi o Mediolan, no to właśnie domykam temat i też właśnie przypomniałam sobie, że nie powiedziałam Wam moich odczuć odnośnie tego, jak byłyśmy na dachu na Duomo. Bo generalnie jak tam byłyśmy, no to ja miałam straszne flashbacki z tego, jak tam byłam pierwszy raz, bo w ogóle ja byłam w Mediolanie drugi raz. Pierwszy raz byłam 2 lata temu z Jerzykiem i z naszymi znajomymi. I to była też podróż ta 2 lata temu, kiedy Jerzyk mi się oświadczył. I się oświadczył właśnie na dachu Duomo, więc jak tam teraz byłyśmy, to mi wróciły te wszystkie wspomnienia i tak mi było miło i takie miałam emocje w sobie, to było, aż się wzruszyłam, jak byłam tak naprawdę na tym dachu. Dla tych z Was, co nie widzieli jeszcze naszego nagrania z zaręczyn, to wrzucam je właśnie teraz. No i właśnie będąc na dachu Duomo teraz wczoraj, tak naprawdę, to znowu te emocje mi wróciły i było mi strasznie smutno, że nie było Jerzyka tam ze mną, więc zadzwoniłam do niego na FaceTime'ie. Ale on akurat był na chrzcinach, więc średnio mógł rozmawiać, więc to było tylko tak na szybcika. No i teraz nie mogę się doczekać, aż go w końcu spotkam, bo on właśnie dojeżdża tutaj do mnie do Rzymu i będziemy świętować naszą rocznicę ślubu, bo dokładnie jutro, 17 kwietnia, wypada nasza rocznica ślubu i nie mogę się doczekać, ponieważ jesteśmy w Rzymie, a Rzym to jest piękne miasto, które oboje uwielbiamy, w którym oboje już byliśmy i naprawdę bardzo miło nam się tutaj wraca. Uwielbiamy jedzenie, które jest w Rzymie. Mamy kilka takich miejscówek, które po prostu są naszymi ulubionymi zarówno na śniadania, jak i na obiady. Także jutro na pewno we vlogu Wam to pokażę. Ale no już nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać, aż go zobaczę. Już ląduję za jakąś godzinę, więc pewnie za 2 godziny jakoś się zobaczymy. Także już trzymam kciuki i czekam. Zastanawiam się, czy zostać w tej knajpie tutaj jeszcze dłużej, A nie, chwila, bo to już w nowym odcinku. Lol. Jak chcesz się dowiedzieć co więcej, to zapraszam do vloga z Rzymu. Także ja się tutaj z Wami oficjalnie żegnam. Widzimy się w filmie z Rzymu. Pa!